Ser tniemy w porządny kawałek. Trzeba wziąć pod uwagę fakt, że sery dojrzałe to są sery bardzo treściwe. I powiedzmy, że przygotujemy gościowi zapiekaną wersję w takich kawałeczkach. I to jest jedna porcja. Taka porcja wędruje do pieca. Temperatura w granicach 210-220 stopni na około 8 do 12 minut, zależy jaki kto ma piekarnik. Przygotujemy grzanki w międzyczasie. Masło klarowane na patelenkę. I grzanki, dobrze, żeby to nie był zwykły biały chleb, tylko razowy albo jakiś w miarę z ziarnem. Myślę, że w międzyczasie włożymy ser do piekarnika. Niech zacznie dziać się magia. Przygotujemy małą porcję sałaty, która też będzie przydatna. Dosłownie takie naczynko. Porwiemy odrobinę sałat, jakie lubicie. I jakiś prosty winegret, najprostszy dressing, jakikolwiek Wam chce się zrobić. Grunt, żeby tam był ocet. Dosłownie kilka kawałeczków gruszki, które trafią również do sera, ale już wtedy, kiedy będzie upieczony, podamy go wtedy z miodem i orzechami. Grzaneczki przekładamy do naczynka.